Trzeba kupić coś na fantopie, wiem o tym.
I tam można sobie s- kupić strój Casillasa.
Można.
Tak?
A na tym fantopie są tylko karty z Ligi Mistrzów czy z Euro też?
No.
Euro też.
Nie, można wszystkie karty tam.
Nawet ze starej, nawet z takiej starej.
Można nawet z ekstraklasy chyba tam kupować.
No, ale z Ekstraklasy jest kopia.
No też.
Ale chyba już euro ten.
Nie, euro też tam są.
Tymku, przepraszam.
A gracie, a gracie na stronie tej, tej pan...
Tam są różne takie.
Y...
Nie, ja nie gram, a ja nie wiem, jak to się robi, że trzeba te kody później tam wpisywać.
Ale jaka, ka- jaka strona?
Bo, bo na Panini można się zalogować, później są te kody z tyłu karty i się tam wpisuje i robi się cały swój skład.
Ej, a,
No i na przykład tak.
Nie. Ta, nie, to te kody są też po coś innego, żeby, żeby wpisać ten kod karty, to możesz sobie wtedy tą kartę
Tak.
Kajtek?
kupić.
No wiem, ale no.
Chodź, Kaj. Chodź, myjemy.
Ale też możesz
Już?
No, myjemy się teraz, bo póki jeszcze
zrobić tak, że...
a wiecie, że na gry kropka p l jest takie coś jedenaście legend?
coś widać, to będzie le lepiej. Będzie zimno bardzo, wiesz?
Y, I je, tam jest takie napisane jedenaście legend.
Co?
Ło, jakby ci to wpadło do ognia, to by było kiepsko.
Tak. jedenaście legend i tam jest taki fajny, że możesz sobie uskładać te, ale musisz mieć login i ge- Co, co, co?
<laughs> No co to, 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 to? <laughs>